Maciej Skorża powiedział nie Cezaremu Kuleszy, trener Urawy Red Diamonds i były mistrz Polski z Lechem Poznań, nie przejmie reprezentacji Polski. Jak poinformował Mateusz Ligenza z Radia Z, powodem tej decyzji są sprawy prywatne. To oznacza, że prezes PZPN musi znaleźć sobie nowego faworyta, bo dotychczas był nim właśnie Skorża. Wróciła sprawa wydarzeń, które rozegrały się w październiku 2023 roku po meczu AZ Alkmaar z Legią Warszawa w ramach fazy grupowej Ligi Konferencji Europy. Doszło wówczas do potężnego zamieszania, w ramach którego holenderscy funkcjonariusze ostro potraktowali m.in. prezesa Legii Dariusza Mioduskiego. UEFA nałożyła na AZ karę w wysokości 40 tysięcy euro, a dziś Trybunał Arbitrażowy orzekł, powołując się na brak naruszenia przepisów, że organizator jest jednak niewinny. Siedmiokrotny reprezentant Polski zmieni klub. Wszystko wskazuje na to, że występujący ostatnio w Pogoni Szczecin Rafał Kurzawa zostanie zawodnikiem Bruk-Betu Termalica Nieciecza. Jeśli trafi do drużyny Beniaminka Ekstraklasy, znów będzie współpracował z trenerem Marcinem Broszem. Panowie spotkali się wcześniej w Górniku Zabrze, gdzie pod batutą Brosza Kurzawa zagrał chyba sezon życia. Jak donosi szwedzki portal Sportbladet, Gustav Berggren, ważny piłkarz Rakowa Częstochowa, jest bliski odejścia do New York Red Bulls. Kwota transferu ma wynieść około 15 milionów koron szwedzkich, czyli około 1,3 miliona euro. Według informacji Weszło, wicemistrz Polski rozgląda się już za zastępstwem w postaci Petera Barata, byłego gracza Rakowa. Były trener Legii Warszawa Ricardo Sá Pinto zgodził się na pracę w Iranie. Portugalczyk wrócił do Esteghlal FC, dziewięciokrotnego mistrza kraju, którego prowadził już w sezonie 2022-23 i wygrał z nim Superpuchar kraju. To powrót z półrocznego bezrobocia i obranie nietypowego kierunku, biorąc pod uwagę konflikt między Iranem, Izraelem i Stanami Zjednoczonymi.